Drodzy Państwo, nareszcie mamy nasz nowy, nowoczesny intranet uczelniany. Intranet to taka nasza wewnętrzna platforma komunikacyjna, wewnętrzny hub, w którym znajdują się informacje dotyczące tego, co aktualnie dzieje się na uczelni, ale też informacje związane z naszą pracą i funkcjonowaniem tutaj, informacje na temat, jak załatwić daną sprawę, jak wyglądają konkretne procedury, jakie formularze i dokumenty są potrzebne. Także intranet nie jest stroną internetową, która kierowana jest do osób z zewnątrz, spełnia funkcje wizerunkowe, promocyjne, informacyjne również, ale odpowiada na potrzeby osób z zewnątrz i spełnia ich oczekiwania. Nasz nowy intranet jest potężny i pojemny, tak jak nasza uczelnia. Obecnie intranet to prawie 900 witryn komunikacyjnych, prawie 500 różnych dokumentów i formularzy i 80 redaktorów, którzy poza redakcją naczelną, znajdującą się w Biurze Komunikacji i Promocji, dbają o to, aby treści merytoryczne w intranecie były aktualne. Jak widać, tworzymy go razem w dużej grupie, bo jest naszym wspólnym narzędziem. Zachęcam zatem Państwa do korzystania, zaglądania, przeglądania, a szczególnie zwracam uwagę na pewną nowość. Są to nasze uczelniane media społecznościowe, które, mam nadzieję, pomogą zmniejszyć dystans między nami i pozwolą lepiej się poznać i zintegrować. Zapraszam więc do korzystania z naszego nowego intranetu.